Witam wszystkich serdecznie w kolejnej lekcji, a tematem, który dzisiaj omówimy, jest automatyczna skrzynia biegów, jak również kwestia, która dotyczy tego, co jest nam potrzebne, by zarobić w biznesie opartym o network, czy też używając innych słów, o MLM. Słuchajcie, jeżeli chodzi o automatyczną skrzynię biegów, to jest to dosyć ciekawy temat, który do mnie przyszedł niejako w sposób naturalny, dlatego że między innymi dzisiaj byłem w Department of Land Transportation. No w tłumaczeniu na język polski mniej więcej można powiedzieć, że jest to Wydział Ruchu Drogowego, Wydział Transportu Lądowego. Ogólnie rzecz ujmując, jest to miejsce, jest to urząd w Tajlandii, gdzie możemy między innymi wyrabiać nasze prawo jazdy, otrzymywać tablice rejestracyjne, czy też przechodzić badania psychotechniczne. No i tak się akurat złożyło, że w dniu dzisiejszym przedłużałem swoje tajskie prawo jazdy na samochód i na motocykl na kolejnych 5 lat. Tutaj ciekawostka, bo to nie jest tak, jak mówią niektórzy podróżnicy, nomadzi, osoby, które prowadzą kanały YouTube, mając nawet kilkaset tysięcy subskrypcji, że w Tajlandii nie można posiadać prawa jazdy. Można posiadać tajskie prawo jazdy, można je również posiadać długoterminowo, no bo w moim przypadku jest to kolejnych 5 lat, ale potrzeba do tego wizy również właśnie długoterminowej. To nie jest tak, że w Tajlandii można jeździć bez prawa jazdy, w założeniu, że będziemy płacili jakieś mandaty albo korumpowali lokalnych policjantów. Dlatego uprzedzam i z góry też właśnie informuję, by nie słuchać tego rodzaju błędnych przekazów, dlatego że tak jak w networku, tak jak w biznesie, tak jak w inwestowaniu, w oszczędzaniu, w zarabianiu, w MLM-ach, tak samo w przypadku chociażby podróżowania czy mieszkania w Tajlandii, no pojawia się wielu pseudoekspertów, którzy w oczach odbiorców oczywiście są osobami, które posiadają jakąś wiedzę, a tak naprawdę plotą głupoty. Żeby mieć tajskie prawo jazdy, potrzeba po prostu wizę długoterminową. Tutaj w założeniu może być to wiza małżeńska, pracownicza, biznesowa. W każdym bądź razie nie wiza turystyczna czy wiza na 2 albo 3 miesiące. Być może jestem w błędzie, być może ktoś rzeczywiście wyrobił prawo jazdy, posiadając wizę turystyczną na niedługi okres, ale przynajmniej z mojego doświadczenia i patrząc na zmiany w lokalnym prawie, do wyrobienia prawa jazdy potrzebna jest wiza długoterminowa.
No i teraz słuchajcie, odnośnie tej automatycznej skrzyni biegów i odnośnie właśnie wyrabiania prawa jazdy w Department of Land Transportation, przyszedł do mnie taki dosyć ciekawy temat, a jest on związany bezpośrednio właśnie z networkiem, z budowaniem biznesu w oparciu o MLM, no i również można do tego tutaj omówić podróże. Zadam Wam proste pytanie. Czego potrzebujecie, by zarabiać w biznesie opartym o network? Czego potrzebujecie, by zarabiać w MLM-ie? Już do tego przechodzimy, pokazując to na prostym przykładzie. Zakładając, że na przykład dzisiaj z północy Tajlandii chciałbym jechać do Bangkoku i odwiedzić m.in. Maka Walena, pozdrawiam serdecznie przy tej okazji, no to czego bym potrzebował? Tutaj również dodając, że nie korzystałbym oczywiście z pociągów, nie korzystałbym również z autobusów dalekobieżnych czy samolotu. No potrzebowałbym, słuchajcie, pojazdu. Potrzebowałbym co najmniej motocykla albo potrzebowałbym samochodu. No i tutaj już bez znaczenia, czy będzie to automatyczna skrzynia biegów, czy będzie to manualna skrzynia biegów. Potrzebowałbym mieć pojazd, dzięki któremu mógłbym po prostu przemieścić się z punktu A do punktu B. Czyli z północy Tajlandii przejechać około 700 km, no i odwiedzić Maka Walena w Bangkoku. I podobnie, słuchajcie, jest w MLM-ie, czy w biznesie opartym o network i również o system DCS. Żeby móc zarabiać w tej branży, żeby móc budować swoje zespoły, żeby móc otrzymywać konkretne prowizje, potrzebujecie pojazdu. A takim pojazdem w biznesie opartym o network jest po prostu konkretna firma. Może być to Szkoła Walen, może być to Amway, może być to również zupełnie inna firma. Natomiast bez przynależenia do konkretnej firmy, do firmy, która oferuje konkretne produkty czy usługi, no nie macie możliwości, ażeby zarabiać właśnie w biznesie opartym o network. Tutaj jeszcze jest inna kwestia, czy będziemy zarabiali w systemie binarnym, czy będzie to oparte tylko o afiliację, czy sprzedaż bezpośrednią. Potrzebujemy pojazdu, potrzebujemy konkretnej firmy. No dobrze, ale jeżeli mam już swój samochód, jeżeli mam już plany i cele, które sprowadzają się do tego, że chcę pojechać do Bangkoku i odwiedzić stolicę Tajlandii, czy mój samochód jest wystarczający, ażebym mógł tam dojechać? Oczywiście nie. Potrzebne mi jest również paliwo. I tutaj bez znaczenia, czy będzie to diesel, czy będzie to benzyna, czy będzie to gaz. Potrzebuję zakupić określoną ilość paliwa, dzięki czemu będę mógł ruszyć, prowadzić ten pojazd, no i dotrzeć właśnie do swojego celu. A co jest, słuchajcie, takim paliwem w networku, czy w biznesie opartym o MLM?
Są nim produkty czy usługi. Najlepiej, słuchajcie, żeby były to, można powiedzieć, pewnego rodzaju usługi czy produkty wyczerpywalne, czyli takie, z których sami będziecie korzystać, które będziecie używali, no i za każdym razem w przypadku, w którym skończy się dany produkt albo już go zużyjecie, będziecie mogli dokupić następny, następny i następny. Szkolenia, kursy, może ktoś korzysta z suplementów diety, inne osoby na przykład kupują witaminy, kawę i tak dalej. I tutaj właśnie, słuchajcie, ważne jest również to, żeby korzystać z produktów, które oferuje wasza firma i wasz biznes. To, że w networku najwięcej się zarabia na budowaniu sieci, najwięcej zarabia się na budowaniu zespołów, no to też jest jeszcze inna kwestia. Natomiast warto byłoby, żeby korzystać również z produktów, które kupujecie, żeby być zadowolonym, żeby mieć również jakąś materialną korzyść. No dobrze, mam samochód, mam paliwo, mam plan, mam cel, chcę dojechać do Bangkoku, chcę odwiedzić Maka Walena, ale czy to wystarczy? Proste pytanie, słuchajcie. Tutaj odnośnie naszego tytułu automatycznej skrzyni biegów chciałem zadać wam pytanie, czy dojechałbym do Bangkoku, gdybym jechał tylko i wyłącznie na pierwszym biegu. No oczywiście ktoś może powiedzieć, że tak, pewnie zajęłoby mi to ogromną ilość czasu, zajęłoby mi to może kilka dni, jazda byłaby bardzo męcząca, prędkość około 10 km na godzinę, ale w konsekwencji dojechałbym do tego Bangkoku. Natomiast w rzeczywistości przypuszczam, że byłoby to niemożliwe, uciążliwe, bardzo trudne, no wręcz niemożliwe. Więc to, czego potrzebuję, to zmiany biegów. Zmiana z biegów z jedynki na dwójkę, później na trójkę, czwórkę, piątkę. No i zatrzymajmy się na szóstym biegu. Nieważne, czy to będzie automatyczna skrzynia biegów, czy to będzie manualna skrzynia biegów. Ważne, żeby było to na przykład 5 albo 6 biegów. No i teraz słuchajcie, dochodzimy do kwestii, która jest kluczowa, fundamentalna, można powiedzieć najważniejsza do tego, żeby zarabiać w biznesie opartym o network. Dochodzimy do zmiany biegów, a tą zmianą biegów jest budowanie zespołów na głębokość. Chodzi, słuchajcie, o to, że możemy rekrutować określoną ilość partnerów, czy raczej sponsorować, zapraszać do naszego biznesu, ale jeżeli skończymy tylko na jednej linii, na pierwszym biegu, to nawet jeżeli zrekrutujemy 40, 50, a nawet 100 osób, W długiej perspektywie czasowej nie będzie to biznes, który pozwoli nam zarobić ogromną ilość pieniędzy, dlatego że nie będzie tutaj skalowalności. No i tutaj specjalnie wspomniałem o 6 biegach, dlatego że uważam, że na samym początku warto jest zaprosić do biznesu 6 konkretnych partnerów. 6 osób, które będą złotymi statkami, które będą statkami, które przywiozą złoto. 6 osób, które będą diamentami do oszlifowania. Oczywiście, będąc sponsorem, w dalszym ciągu możemy zapraszać bardzo dużą ilość osób i może być to na przykład 40, 50, 100. Natomiast jeżeli nie będziemy szli na głębokość, za chwilę jeszcze również dojdę do tego tematu, to w długiej perspektywie czasowej ta nasza struktura po pierwsze się rozpadnie, a po drugie nie przyniesie nam finansowych korzyści. Mówię o tym, ponieważ wiele osób, które rozpoczyna swoją działalność w branży, jaką jest network, są to osoby podekscytowane, są to osoby, które chcą jak najszybciej zrekrutować czy zaprosić i zasponsorować jak największą ilość osób, a później, słuchajcie, w długiej perspektywie czasowej okazuje się, że większość tych osób, które zaprosiły, albo odpada, albo rezygnuje, a jest to właśnie związane z brakiem budowania na głębokość. No bo patrząc nawet na fakty i na logikę, jeżeli będziemy mieli 100, 200 albo 300 osób bezpośrednio zaproszonych do tego biznesu przez nas, czy jesteśmy w stanie poświęcić im wszystkim czas? Czy jesteśmy w stanie w sposób stały z nimi współpracować, rozmawiać, spotykać się, budować ten biznes? No myślę, że nie. I najważniejsze właśnie jest tutaj, żeby z pierwszego biegu, jakim jest zapraszanie i sponsorowanie w pierwszej linii, przeskakiwać na bieg drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. O co chodzi? Chodzi o to, żebyśmy znaleźli konkretnych 6 partnerów, konkretne 6 osób, które razem z nami będą chciały budować ten biznes długofalowo, długoterminowo, będą chciały być silnym, mocnym zespołem i my jako sponsorzy, jako liderzy pomożemy im w tym, żeby oni również mogli zaprosić kolejnych 6 osób do siebie bezpośrednio właśnie w strukturze. I to jest budowanie na głębokość. Najpierw znajdujemy 6 osób, później pomagamy tej naszej grupie, ażeby ona również znalazła swoich 6 partnerów i następnie na trzecim poziomie, czy można powiedzieć w kolejnym pokoleniu, pomagamy w dalszym ciągu, ażeby to wszystko schodziło w dół na głębokość.
I to jest, słuchajcie, kluczowa, fundamentalna, można powiedzieć, najważniejsza, istotna sprawa. Oczywiście jest jeszcze założenie, że niektóre osoby, które podchodzą do tego w sposób właśnie taki, jak ja tutaj to opisałem, będą osobami, które będą siebie traktowały niejako jako dyrektorów, jako osoby, które będą na szczycie i będą wymagały, żeby ci wszyscy, którzy dołączają pod nich, niejako na nich pracowali i to w pewien sposób będzie rozleniwiało tych liderów i tak dalej. Tak oczywiście się zdarza w toksycznych firmach, w toksycznych biznesach, w nieuczciwych networkach. Tak się oczywiście zdarza u ludzi, którzy rzeczywiście mają nieco złe zamiary. Natomiast jeżeli chcemy rzeczywiście zarobić w tym biznesie, powinniśmy schodzić na głębokość. W dalszym ciągu, mając tych 6 osób, możemy oczywiście rekrutować, dlatego że im więcej osób zaprosimy, im więcej osób zasponsorujemy w sposób bezpośredni, tym lepiej dla nas, dlatego że po prostu, jak już wcześniej mówiłem, bardzo duża liczba osób się wykruszy. No i ci, którzy się wykruszą, nie będą z nami budowali tego biznesu. Natomiast mając bardzo dużą ilość osób, które bezpośrednio zaprosimy, na pewno wyłuskamy 6 diamentów, na pewno wyłuskamy 6 partnerów, z którymi będziemy mogli po prostu właśnie budować na głębokość. I to jest kwintesencja networku. Jest to kwintesencja biznesu opartego o MLM. Nieważne, jak wiele osób zrekrutujesz w sposób bezpośredni, bo dopóty, dopóki te osoby nie powielą tego, co ty już zrobiłeś, dopóty, dopóki nie będzie tam pieniędzy. Po prostu trzeba budować na głębokość, trzeba pomagać swoim ludziom, którzy są bezpośrednio u ciebie w strukturze. Zarówno twój sponsor powinien niejako tobie pomóc w budowaniu twojej struktury, a ty jako sponsor powinieneś pomóc swoim ludziom w tym, żeby oni również mieli swoje zespoły. I tutaj, słuchajcie, jest prawdziwy pieniądz. System binarny, akurat jedna osoba na lewo, druga osoba na prawo, ale ja uważam, że 6 konkretnych osób, z którymi możemy nawiązywać również długofalowe relacje, z którymi możemy się dzielić wiedzą, inspirować wzajemnie, z którymi możemy pracować przez wiele lat i budować ten biznes, jest to po prostu początek do długiej wyprawy, gdzie na samym końcu znajdziemy ogromny skarb pod postacią chociażby właśnie wolności finansowej. Dlatego jeżeli chcecie, słuchajcie, budować network, no to potrzebujecie pojazdu, potrzebujecie paliwa i potrzebujecie również zmiany biegów. Wskoczenie na pierwszy bieg oczywiście nie wystarcza, najlepiej, żeby był to drugi, trzeci, czwarty, a może nawet piąty bieg. Trzeba mieć dobre paliwo, czyli również korzystać z naszych produktów. No i trzeba mieć pojazd, jakim jest konkretna firma.
Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego i nie zapominajcie, że bez względu na to, czy będzie to automatyczna skrzynia biegów, czy będzie to manualna skrzynia biegów, musimy po prostu działać na większych obrotach, musimy wchodzić w górę, musimy po prostu mieć również konkretne paliwo i konkretne produkty i budować ten biznes na głębokość. Życzę Wam wspaniałego dnia, trzymajcie się.